Dzisiaj nasze uwagi o samochodzie, który powoduje mocniejsze bicie serca, zwłaszcza u tych, którzy za wszelką cenę starają się iść z duchem czasu, a raczej mody. Przed nami Mitsubishi L dwieście. Współczesny pick-up taki jak ten to auto dla bogatych, nie tylko ze względu na stylizację, ale również dlatego, że przeciętny pick-up trochę pali, trzeba sporo zapłacić za ubezpieczenie, no i koszty zakupu nowego auta są spore. Dzisiaj pick-up to wóz dla majętnych mieszczan wyskakujących weekendowo na swe pozamiejskie włości. Jego przeznaczenie na początku było jednak wyłącznie wiejskie. Z założenia miał wozić bydełko, służyć do wywożenia obornika czy kumpli z baru na farmę już w pozycji a la horyzont i to na świeżym powietrzu. Nasze auto ma jednak przestrzeń towarową zakrytą plastikową nadbudówką, bo w takiej konfiguracji pick-up trochę naśladuje ekskluzywne miejskie kombi. Paka to prostokąt półtora metra na metr czterdzieści o ładowności poniżej tony, a mocne, wręcz ciężarówkowe burty dodają autu charakteru. Z naszych obserwacji wynika, że najczęściej, wręcz ostentacyjnie przy sąsiadach ładowanym na pick-upa towarem jest drewno do kominka, tak więc ekskluzywny drewnowóz jak się patrzy. Pick-up to dzisiaj auto najczęściej czteronapędowy, czyli tak jak L dwieście. W naszym aucie ten czteronapęd potrzebny jest jedynie na trawie, śniegu, piasku czy błocie, ale potrzebny rzeczywiście. Bywa, że L dwieście bez włączonego czteronapędu na porośniętej skośnej łące nie daje sobie rady. Co innego na szutrze czy asfalcie, gdzie nawet bardzo strome zbocza wystarczają osi tylnej. Samochód jest idealnym środkiem komunikacji górskiej, a ze względu na tę dużą pakę i jej ładowność często przydaje się służbom. Pełnotrakcyjne wykorzystanie L dwieście w terenie jest satysfakcjonujące, a nawet bardzo dobre. Po prostu terenowa klasyka i kropka. Jak to zwykle z pick-upami bywa, L dwieście też ma pod maską turbodiesla, w tym wypadku motor dwa i cztery. Ciekawostką jest niewielkie spalanie poza miastem, bo z czworgiem pasażerów na pokładzie palimy siedem litrów przy dziewięćdziesięciu na godzinę, za to w mieście czternaście litrów jeżdżąc w pojedynkę. Silnik, mając moment obrotowy o wartości czterystu niutonometrów, potrafi zerwać przyczepność poza drogą, gdy korzystamy jedynie z tylnego napędu. Wniosek? Zjeżdżając w las czy na pole, żeby nie zakopać się niechcący, zawsze zapinamy czteronapęd. Miasto to problem z długością auta. pięć metrów i dwadzieścia centymetrów to wartość zabójcza dla przeciętnego kierowcy. Parkowanie równoległe prawie niemożliwe, a w ścisłym centrum miasta wręcz niewykonalne. Wóz przeznaczony jest dla pięciorga jadących, którzy we wnętrzu wcale nie mają więcej miejsca niż w Passacie. Środek może nie ciasny, ale zaskakująco przytulnie obejmujący pasażerów. Co ciekawe, o ile największy klasowy konkurent L dwieście, czyli oferowany na Europę Nissan Navara, jest twardy jak madejowe łoże, O tyle nasz L dwieście to wariant typowo amerykański. Najwyraźniej projektanci pięcioosobowej odmiany tego wozu chcieli zdecydowanie dogodzić pasażerom tylnych siedzeń, zmiękczając do nieprzyzwoitości zawieszenie, przenosząc żywcem efekt bujania wprost z amerykańskich krążowników. To rewelacja dla pasażerów, ale tragedia dla kierowcy. Ten musi czuwać nad torem jazdy tak często, jak nie przymierzając astronauta dokujący lądownikiem do macierzystego Apollo. Tu wymagana jest stała uwaga. Mamy w tym wypadku do czynienia z zupełnie innym stylem jazdy niż w autach klasycznie osobowych. Po pierwsze, siedzimy wyżej i po drugie mamy długie nadwozie, co każe nam na zakrętach pamiętać o tylnych kołach, tak żeby nie ciąć krawężników i wszystkiego, co się na nich znajduje. Jak zatem używać L dwieście w mieście? Nie używać. Jeżeli już, to polecamy rower, skuter, a w zimie autobus. A jeżeli już wieś, czyli nie w mieście, to królestwo za L dwieście i jemu podobne.